Kiedyś breaking news oznaczało coś wyjątkowego. Dziś wszystko dzieje się naraz i bez przerwy. W takim świecie łatwo się pogubić, dlatego staramy się dla Was porządkować ten chaos rzetelnie, a przy tym trochę inaczej niż reszta. W ubiegłym tygodniu tematem numer jeden były rosyjskie drony nad Polską. Paulina Siegień pisała o nich z Podlasia, które zdążyło już poznać warkot szachedów, ale wciąż nie wie, jak nań zareagować. Ołena Babakowa przyjrzała się temu, jak na drony nad Polską zareagowała ukraińska memosfera, a Jakub Mirowski zapytał Finów, jak to robią, że tak świetnie walczą z dezinformacją. Nie spuszczaliśmy też z oczu świata. Klaudia Han tłumaczyła, o co naprawdę chodzi w zamieszkach w Nepalu, bo nie tylko o zablokowanie Instagrama. Sławoj Žižek pisał o izraelskiej przemocy w strefie Gazy, a Ewa Sapieżyńska obserwowała norweskie wybory i zastanawiała się, czy Norwegia porzuci swój egalitaryzm. Sporo uwagi poświęciliśmy kolei. To moja prywatna pasja. Jako dziecko marzyłam o tym, by zostać maszynistką, potem otarłam się o technikum kolejowe, a teraz wraz ze swoim chłopakiem buduję drezynę, którą mamy zamiar przemierzać nieczynne tory kolejowe pod piracką flagą. O tym, że czynne tory nie wystarczą, by zbudować w Polsce sensowną kolej, rozmawiałam z Karolem Tramerem, którego najnowsza książka Przestawianie zwrotnicy. Jak politycy bawią się koleją ukaże się w październiku 2025 roku nakładem wydawnictwa Krytyki Politycznej. Tramer prześledził też losy regionalnej kolei pod rządami Koalicji Obywatelskiej, a Artur Trost przedstawił argumenty za budową kolei dużych i jeszcze większych prędkości. Na koniec dwa teksty, które wywołały największe emocje. Bartosz Oszczepalski o tym, dlaczego nie ksenofobia, ale inne powody stoją za pomysłem odebrania Ukraińcom 800+ i Łoś Białej, który z ostrzeliwanego Kijowa dowodzi, że Polska potrzebuje ukraińskiego nacjonalizmu. Zajrzyjcie do nas w ten weekend.